Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na poniedziałkową aktualizację procesów na przestrzeni. No i cóż, przed nami dosyć duża zmiana, zbliżamy się dużymi krokami do prawdopodobnie w końcu upragnionej już bez żadnych wątpliwości ery Wodnika. Czyli jutro ma nastąpić takie spektakularne przejście wreszcie Plutona, który jest na przestrzeni, odpowiada za takie bardzo innowacyjne, elektryzujące treści. Może nie innowacyjne to właśnie miejsce na przestrzeni, które my nazywamy wodnikiem, ale on będzie pobudzał bardzo. To jest planeta taka pobudzająca, taka ostra, mocne te potencjały on pobudza, on włącza ewolucję, włącza rozwój w tym zakresie. Więc tak będzie działało to w tym momencie. Jeżeli będziecie zainteresowani, będziecie chcieli więcej znać szczegółów na temat tego, jak ja postrzegam i czym będzie era Wodnika dla ludzi, to dajcie znać w komentarzach, a ja wtedy zobaczę, czy mi się uda nagrać filmik, już nie webinar, bez przesady, ale filmik tutaj na kanale dla Was o erze Wodnika. Ale a propos webinaru, to przypominam, że dla chętnych, kto ma ochotę, to zapraszam dwudziestego siódmego listopada będzie trzeci webinar z cyklu y, takich duchowych stworów, istnień, stworzeń i innych takich. I tak jak było już o demonach, było o okultyzmach i satanistach, rytuałach, tak teraz będzie o aniołach, opiekunach, kim oni są lub czym oni nie są, czym, kto się nami opiekuje i tak dalej, i tak dalej, więc więcej szczegółów na stronie. Ja już w tej chwili przejdę do tematów, które się na przestrzeni pojawiają. I też mam parę takich spraw, że tak powiem, czy może podpowiedzi, czy wskazówek, w jaki sposób sobie z różnymi tematami w tym momencie poradzić, co może być dla niektórych, chociaż może nawet dla jednej osoby przydatne. Więc w tej chwili y, y, zaczynają się zacieśniać, można powiedzieć, właśnie takie struktury, które nas rozłączają. Rozdzielenie następuje tego starego, tradycyjnego, ale jednak nie działającego na dłuższą metę, dosyć blokującego, bo właśnie dlatego, że starego. I już po prostu wyrośliśmy z tych za małych, za ciasnych spodni czy za ciasnych butów. One były super kiedyś, one zarąbiście się w nich chodziło, to były super buty, najlepsze na świecie buty, jednak ostatecznie zostały zdarte lub dokładnie to myśmy z nich wyrośli, a poza tym, że oczywiście widać po nich już element użytkowania, ale niestety zanim to nastąpi, no to w kontekście chociażby tego przykładu o butach, no to musimy pójść na zakupy. Pójść na zakupy, poszukać, jesteśmy rozczarowani tym, co znajdujemy w sklepach, nie możemy znaleźć alternatywnie identycznych butów, tylko w większym rozmiarze, tylko no po prostu to są zupełnie już inny styl, bo te buty już były bardzo długo, już są trochę niemodne i już takich się nie produkuje, bo w międzyczasie powstały nowe procedury produkcji.
I teraz w związku z tym takie poczucie niewygody, rozczarowania, takiego smutku cały czas może gdzieś tam nam na tej przestrzeni towarzyszyć, łącznie z takim poczuciem takiej nostalgii za starym, sentymentów. I ja też dzisiaj trochę na ten temat, trochę na prośbę z jednej z osób mnie oglądających, gdzie zostało mi zapytanie zadane i poproszone, żebym to wyjaśniła. Myślę, że wielu osobom może ten temat coś wyjaśni, dlaczego my czujemy sentymenty do starego i czemu tak ciężko to stare zostawić. Ale zanim do tego przejdę, to chcę Wam powiedzieć o jednym bardzo ważnym aspekcie, właściwie to dwóch. Po pierwsze, taki ważny element w tej całej, w tym całym procesie polega na tym, że my nie robimy tego tylko dla siebie. Ziemianie w tej chwili biorą udział w takim projekcie, można powiedzieć, nowych produkcji, nie projekcie, w produkcji nowych algorytmów, z którymi tak na dobrą sprawę wiele cywilizacji sobie nie poradziło. Wiele cywilizacji tutaj yy, też odpowiadam przy okazji na pytanie, które też mi jest często zadawane, kiedy kolejny Genezis, więc on rzeczywiście wymaga ode mnie znacznie większego wysiłku, bo to już będzie Genezis o właśnie sytuacji, która, której wynikiem jesteśmy my jako Ziemianie, czyli yy, temat wojny kosmicznej. I właśnie tego, co wpływa na, na nas jako teraz, jako istoty, które się tu wcielamy, dlaczego się tu wcielamy. I to bardzo dużo odpowiedzi można znaleźć właśnie w tym procesie, który w tej chwili jest. Ale wracamy do aktualnej sytuacji na Ziemi. Więc faktycznie jest tak, że to, co nas czeka, to nas czeka kilka, jakiś taki czas, nie będę określała go konkretnie, ale czeka nas czas, trochę bym powiedziała trudniejszy, polegający na udowodnieniu sobie przede wszystkim swojej własnej wolności, suwerenności, niezależności, no i zdolności do tego, do współpracy. I taką trochę definicją wolności, można by powiedzieć swego rodzaju definicją wolności, to jest ścieżka, która poszukuje niezależności we współpracy. Jakbyśmy tak głębiej się nad tym zastanowili, to to jest właściwie ścieżka ziemska i Ziemianie są na tej właśnie drodze do znalezienia sposobu na niezależną współpracę. Wydawałoby się wielu, że już jesteśmy w tej sytuacji, że wiele osób w niezależny sposób współpracuje. Niemniej jednak jest to wciąż trochę za mała grupa, żeby móc powiedzieć, że ta niezależność tej współpracy jest taka prawdziwa i autentyczna. Ona może występować w niektórych fragmentach tylko na przestrzeni, niemniej jednak nie jest ona w pełni osiągnięta przez wszystkich Ziemian. A to, że lokalnie gdzieś jakaś współpraca i niezależność współpracy zachodzi, to nie znaczy się, że cała, cała Ziemia tak działa, a w związku z tym pełno różnych blokad, wszystko się odbywa na bardzo małą skalę. Czyli krótko mówiąc, te różne współprace, które my nawiązujemy w tej chwili, one są gdzieś tam się odbywają, ale one nie mają jak gdyby możliwości przebicia się jeszcze przez te, przez te stadne myślenia. Więc zmiany, które w tej chwili się dzieją, to tak naprawdę my je sami wprowadzamy. I teraz co? I teraz bardzo ważna rzecz. Jest dwa typy zmian. Ja od tego teraz muszę wyjść, żebyśmy to zrozumieli wszyscy, że są dwa typy zmian. Zmiany, które sami wprowadzamy, to to są fajne zmiany i one wynikają z naszych decyzji, czyli my podejmujemy decyzję o czymś i wprowadzamy zmianę. I to jest zmiana, którą my jak najbardziej akceptujemy, no bo sami, sami tą zmianę chcemy mieć. Natomiast coś, czego bardzo nie lubimy, a jest bardzo nam potrzebne, w pewnym sensie ewolucyjnym, to są zmiany, które się dzieją naokoło nas. Czyli jesteśmy zmuszeni do wzięcia udziału w zmianach. I teraz taka, takie zmiany, które się dzieją dookoła nas i one w tej chwili będą bardzo mocno postępować, to są zmiany, które nam wskazują, w którym miejscu nie masz kontroli, w którym miejscu nie masz wpływu, w którym miejscu masz nieciągłość. Bo właśnie y, nieciągłość to jest tam, gdzie nie ma treści, więc w danym zakresie przestrzeni nie mam na tą przestrzeń wpływu. Nie mogę o tym decydować. Więc jeżeli okazuje się, że zmiany, które Was dotyczą, czy czego się obawiacie, to są zmiany dotyczące Waszych fundamentalnych kwestii, Waszych podstaw, to znaczy się, że tam są nieciągłości, a to już nie jest śmieszne. W tym miejscu te nieciągłości są bardzo niebezpieczne i one w tej chwili będą bardzo mocno naciskane przez przestrzeń, żeby zostały usunięte, czy może za, za, za wypełnione nową treścią. I teraz jak rozpoznać te nieciągłości? I teraz w moment, w którym właśnie następuje ten moment rozpoznania, że to jest moja nieciągłość, to jest moment, w którym przestajemy obwiniać świat zewnętrzny, czy przestajemy identyfikować, czy oczekiwać od świata zewnętrznego, bo właśnie obwinianie świata zewnętrznego za swoją daną sytuację to jest proces wtórny. Na początku są oczekiwania, które nie zostają spełnione i wtedy już oczywiście dalej to płynie, to już dal-, dalszy scenariusz znamy, czyli właśnie w momencie, kiedy nasze oczekiwania nie są spełnione, wtedy pojawia się moment, bo to twoja czy tam czegoś na zewnątrz wina, że moja sytuacja jest taka, a nie inna. Otóż nie. To jest w momencie, kiedy się orientujemy, że takie obwinianie innych nam nic de facto nie przynosi poza tym staniem w miejscu i blokadzie, to wtedy wracamy jakby do siebie i to jest ten moment detekcji nieciągłości i wtedy teoretycznie pojawiać się powinny bloki zdarzeniowe, ale nie zawsze, które nam będą tą nieciągłość pomagały naprawić, wypełnić, czy przeżyć, doświadczyć coś, co spowoduje, że ta nieciągłość zostanie zaklejona, ona zniknie i te treści ruszą dalej w ewolucji. Natomiast uwaga, brak zdarzeń w danym zakresie Brak bloków zdarzeniowych w danym temacie też to też jest blok zdarzeniowy. Brak wydarzeń też jest wydarzeniem. Czyli jeżeli na przykład nie potrafimy czegoś przepchnąć, nic nie idzie, w ogóle nie ma żadnych wydarzeń, nawet coś in-, inicjujemy, a to się nie wydarza, to gdzieś tam znika, się rozmywa, rozpływa, to znaczy się, że to jest ten moment, kiedy ta nieciągłość jest najbardziej aktywna i to już jest Twoja wyłącznie decyzja. W tym momencie właśnie się, to się robi wtedy próba bohatera, czyli ta nieciągłość, która jest, ona, my możemy ją tylko i wyłącznie zapełnić tą nieciągłością. Czyli to, co ja Wam mówiłam już jakiś czas temu na poprzedniej, nawet na przedpoprzedniej aktualizacji, mówiłam Wam o tym, że nieciągłość się załatwia nieciągłością. Chodzi o to, i to teraz będzie ważne, właśnie teraz, od jutra, no czy już jesteśmy pod wpływem tego Plutona oczywiście w jakimś sposób, ale jednak będzie to znacznie mocniej odczuwalne w momencie, kiedy on jednak przejdzie na tą drugą i odpali te potencjały, bo wiecie, to, to jest różnica, jak się chce wyjść z domu, jeszcze będąc w domu, a jak się już za, zamyka za sobą drzwi, no to jednak jesteśmy, już nie jesteśmy w domu, tak? Czyli już jesteśmy po drugiej stronie drzwi i to jednak no, zmienia postać rzeczy, więc y, jeszcze sobie do jutra możemy się temu mocno przyglądać. Warto by było, żebyście również y, analizowali sobie, o czym był ten rok prowadzący właśnie przez tego Plutona, który już od samego początku tego roku bujał y, się trochę między różnymi potencjałami. Właśnie tak ścierał stare z nowym, stare z nowym, aż w końcu ostatecznie, ostatecznie wynik tej bitwy jest oczywisty, bo on ostatecznie przechodzi do wodnika. W pewnym sensie te stare to mia- mieliśmy czas na to, żeby się z tym pożegnać, żeby tak wyjść z tego, zobaczyć to stare, czym to jest, potem cofnąć się, posiedzieć w tym, trochę tak przygotować się. To jest ten taki czas do zamykania starych spraw za sobą. I teraz od jutra, w cudzysłowie, bo to nie jest tak, że jutro nagle się, wiecie, wszystko zmieni. Tylko od jutra już nie będzie tego ciągnięcia takiego naszego, naszej uwagi w tą stronę. Znaczy ona będzie, bo my sami ją produ-, produkujemy tą uwagę, ale już będzie bardzo mocno odczuwalne poczucie, no, że jednak ta wolność i niezależność i suwerenność i to, co my chcemy, tą autorealizację, ona jednak będzie, ten, to poczucie tego pędu i tej, tego, tej, tego zew wolności będzie silniejszy i on będzie stosunkowo pokonywał każdy lęk. Czyli to nie jest tak, że jeżeli żeśmy sobie do dzisiaj, czy tam do jutra nie ogarnęli jakiś prób bohatera, to już poszło, poszło i teraz będziemy się męczyć. Nie, nie, nie. Tylko teraz będą, będzie bardziej skuteczne, będą te procesy skuteczniejsze, czyli po prostu gdzieś ta przestrzeń przeprogramowuje te potencjały na to. Ja nie mówię, że wszystkie, bo to jest tylko jedna planeta, wchodzi tylko w jedno miejsce. Tam jest dużo innych rzeczy, które się oczywiście dzieje w tych mapie potencjałów, która się odbywa w Układzie Słonecznym codziennie. Tam są księży, tam jest Księżyc, tam jest Słońce, tam jest Mars i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, że tak, tylko że jednak Stosunkowo więcej, łatwiej będzie z tym, z tym Plutonem pewne rzeczy po prostu od razu już wiemy, w jaką stronę mamy iść, czyli gdzieś ta decyzja już się podjęła na przestrzeni, a tylko teraz do tej decyzji trzeba dotrzeć. Ale wracając do tych nieciągłości. I teraz tak, w momencie, kiedy ta nieciągłość się pojawia i Ty ją widzisz i Ty już wiesz, że ona jest swoją nieciągłością, to żeby tą nieciągłość y, zwalczyć, to trzeba użyć treści, których myślisz, że nie masz. Bo nieciągłość faktycznie zaznacza brak treści, ale bardzo często się okazuje, że te treści w Tobie są, tylko one są zrekonfigurowane i Ty tych treści po prostu nie używasz, co nie oznacza, że ich nie ma. To jest trochę tak, jakbyśmy mieli samochód w garażu, ale jednocześnie jeździli ciągle, nie wiem, rowerem. I no i oczywiście cierpimy z tego powodu i wydaje nam się, że nie potrafimy jeździć, a jednak potrafimy jeździć i mamy nawet samochód, mamy nawet czym. Tylko nie, nie, nie wsiadamy w, to, w, ten, w ten samochód, bo jakoś tak omijamy ten fakt, bo czujemy, że to dużo, pie, dużo pieprzenia będzie, dużo roboty, żeby wsiąść w ten samochód, sprawdzić siebie, że już dawno się nie jeździło. Czyli właśnie y, nie ma tego uspójnienia w tym miejscu i teraz od jutra się zaczyna intensywny proces uspajniania w kierunku właśnie tej wolności. I tutaj już od jutra w pewnym sensie nie ma to tamto i już wygrana jest, tylko że kwestia tego, w jaki sposób my docieramy do tego podium, więc po ten, po ten puchar. No i, i, no i to jest o tym. Także teraz te procesy już będzie ta wajcha przestawiona na, ten, na te tematy. No i przyszły rok i następne dwa mm, mogą być mocno, mocno ciekawe w tym zakresie. I teraz pamiętajmy o tym, że w momencie do momentu obwiniania innych to jeszcze nie jest nieciągłość, w sensie, że my jeszcze sobie z tego sprawy nie zdajemy. W momencie, kiedy przestajemy obwiniać innych i zaczynamy szukać w sobie odpowiedzi, to jest ten moment, kiedy nieciągłość jakby już jest zrobiona, tylko jest kwestia próby bohatera użycia tej nieciągłości, czy tej treści, która była do tej pory nieciągła, bo ten moment, kiedy sobie to uświadamiasz, to jest w tobie, to jest ten moment uświadomienia sobie nieciągłości i użycia tej treści, czyli to jest ten moment odkrycia samochodu w garażu. Aha, to ja wsiadam w ten samochód, jadę. Czyli to jest ten moment pojechania, czyli używania tej treści w uspójnieniu z innymi treściami, na tym to polega. Większość z nas y, mocno marudzi, powiedzmy łagodnie, na sytuację światową. I teraz tak, jeżeli Ziemianie, a z tego moich badań wynika, że tak jest, są na ścieżce, w której najważniejsze jest właśnie poczucie bezpieczeństwa wynikające od wewnątrz, poczucie niezależności, suwerenności, autonomiczności i właśnie tej kreatywności i współpracy.
To tego by wynikało, że wszystkie te procesy, które zresztą tak wychodzi na to, że wszystkie te procesy, które my na Ziemi przechodzimy akurat teraz, one są pokłosiem tego, co się działo w przeszłości, nie tylko już naszej, tylko w ogóle przeszłości naszych przodków kosmicznych. Więc teraz my dopisujemy w pewnym sensie podsumowanie, czy jakby używamy tych treści, czyli my jedziemy samochodem. Tamci poprzedni, czyli poprzednie cywilizacje żyjące na Ziemi, cywilizacje, które w ogóle są gdzieś naokoło nas, może nie tyle co poprzednie, ale one już jakieś część, szczególnie te zaawansowane cywilizacje, one część tej historii przerobiły. A my jesteśmy jakby jako ich dziećmi, czyli odpowiedzią z przestrzeni na ich stan. I teraz my mamy zrobić, dokonać to, co oni wymyślili. Czyli w pewnym sensie przeżyli swoje bardzo trudne procesy, wytwarzając pewne algorytmy, które w tej chwili zostały wrzenione, że tak powiem, w naszą planetę. I teraz my jesteśmy z tych algorytmów wytworzeni, więc teraz my, borykając się z naszymi na mikroskalę, bo przecież to dotyczy tylko planety, a nie połowy galaktyki, problemami, jakby przepychamy ten algorytm, doda- dodając do niego właśnie algorytmy u- uspajniające, czyli tworzące całość, czyli jedziemy samochodem, wsiadamy w ten samochód, bo dostaliśmy, on jest, wszyscy to efekt ciężkiej pracy wielu pokoleń, żeby ten samochód tam był, w końcu on jest i już nie wypada jeździć tym rowerem. No więc my musimy teraz, czy tam potrzebujemy w to wejść yy, i, i pojechać tym samochodem. Yy, więc tak, yy, jeszcze tylko o tych braku, yy, braku wydarzeń. Jeżeli coś właśnie próbujemy zrobić albo i nic nie działa, to znaczy się, że trzeba tutaj popracować nad nieciągłościami związanymi właśnie z dopchnięciem sytuacji do końca, czyli właśnie z tą suwerennością. Walczysz o swoją wolność. I teraz y, jeszcze bardzo ważna kwestia. Każda nieciągłość, każda nieciągłość powoduje jakąś zależność. I to jest coś, na czym należałoby się teraz bardziej skupić w, w, w najbliższych kilku dniach. Czyli te zależności, które tu wychodzą, będą Wam wychodzić, czy to w pracy, czy w finansach. Oczywiście, że te zależności finansowe są, ale kontrola nad tymi finansami, czy sposób zarabiania tego, tych finansów, możliwości oszczędzenia tych finansów, czy użycia ich w praktyce, ponieważ też tutaj jest problem z używaniem w praktyce tych oszczędności, ponieważ jednocześnie w pewnym sensie system złapał teraz własny ogon, tak jak goniący pies, i teraz się gryzie po tym ogonie i go to boli, ponieważ te bardzo spora część zasobów jest zablokowana samym systemem, ponieważ no, nie mogą zostać użyte, bo przez to system w pewnym sensie się zablokuje w drugiej, z drugiej strony. Dlatego finansowy system, dlatego jak gdyby trochę się zrobiło sprzężenie zwrotne. W każdym razie To Wam chciałam powiedzieć, że w tej chwili nieciągłości będziemy wyłapywać na podstawie zależności. I ja mówię bardziej o lokalnych zależnościach, o zależnościach, na które mamy wpływ tu i teraz. Czyli jeżeli się czujecie wobec czegoś albo kogoś zależni, no to od razu bierzcie tą sytuację, ten, tą, tą treść z zewnątrz do środka, przyglądajcie się tej treści i starajcie się jak najwięcej robić prób bohatera w zakresie od uzależnienia się od czegokolwiek. Jeżeli jesteśmy zależni od jakiegoś nałogu, oczywiście to samo wykonujemy. Natomiast, czyli to są zależności w zakresie naszego wpływu. Natomiast wiadomo, że każdy z nas jest w jakimś mniejszym lub większym stopniu uzależniony finansowo od chociażby systemu. No to też tutaj to będzie w następnej kolejności przerabiane w przyszłym roku przez większość z nas. Więc tutaj też będzie ten temat załatwiony, tylko że właśnie nieciągłości związane z zależnością od systemu, one najpierw się zaczynają od uzależnień zewnętrznych, takich prostych do rozwiązania, takich lokalnych, dotyczących indywidualnych jednostek. To jeżeli indywidualnie osoby będą sobie poradzą sobie z uzależnieniami w jakimś stopniu, które dotyczą ich bez, bez, bezpośrednio, to wtedy te algorytmy również będą służyły do wytworzenia kolektywistycznej bazy danych, która będzie kolektywistycznego takiego zespołu algorytmów, który będzie pracował nad tym, bardziej może istot, który będzie pracował nad tym, żeby wytworzyć alternatywne rozwiązania dla aktualnej sytuacji. Dlatego to się teraz jeszcze nie dzieje, dlatego że tych, tych algorytmów jeszcze nie ma po naszej stronie, między innymi dlatego, że one będą mocno będą naciskane od jutra. A teraz odpowiadam na takie jedno z pytań, wielu pytań, często mnie o to pytacie, dlaczego my mamy sentyment do starego i czemu tak ciężko jest coś starego zostawić? A to dlatego, że stare często działało i było też dobre. To nie jest tak, że wszystko co stare to złe, w ogóle zapomnieć, zakopać, nie było. Nie, nie, nie. Stare jest dobre. I teraz tak, podejmujemy często decyzję, że na przykład coś chcemy zmienić, zostawić, kogoś zostawić, czy i tak dalej. Nie możemy tej decyzji podjąć, bo ona trzyma przeszłość, bo ona trzyma sentyment, bo było, bo też, też było fajnie. I dlatego tu się pojawia ta trochę może przez rozwój świadomości uznawana za wyświechtana, ale jednak wdzięczność. Ale ta wdzięczność nie polega na tym, żeby o jaka ci jestem, czy komuś tam wdzięczna za to, że byłeś, byłaś w moim życiu. Tu chodzi o to, żeby zrozumieć tą osobę i zrozumieć treść, którą ona przyniosła. I tylko w momencie, kiedy jest to zrozumienie tego procesu, wtedy następuje ten moment odpuszczenia i wtedy te treści płyną dalej. I tu o ten, o ten zakres chodzi, bo jeżeli my podejmujemy decyzję na zasadzie złości, owszem, że takie decyzje się prosto podejmuje, kiedy ktoś Ktoś nas zdenerwował z zewnątrz, coś się wydarzyło i wtedy podejmujemy decyzję na podstawie zewnętrznych faktów. Niestety te decyzje często bywają pochopne, one są zbyt nie nasze, to są takie decyzje na emocji. Natomiast w momencie, kiedy odczuwamy już tą wdzięczność za to, co było, ale już do tego nie będziemy wracać, bo po prostu dziękujemy za obecność danej sytuacji w naszym życiu, czy człowieka i odchodzimy dalej ze zrozumieniem, czyli bez emocji takich nerwowości, bez tego zaciskania zębów, bez tej agresji, tylko z takim zrozumieniem i z wdzięcznością odchodzimy i idziemy dalej do następnej sytuacji, która będzie podsumowywała tą sytuację. Więc w tej chwili, słuchajcie, cały czas trwa ten proces rozdzielania właśnie niskiego poziomu od wysokiego poziomu yy, i to nie jest tak, że nagle się świat podzieli na dwie warstwy, ale będzie mocno, mocno widoczne te momenty, gdzie coś, coś blokuje, kogo coś, coś blokuje i jak my się czujemy w danej sytuacji. Więc z tego wynika, z tego wynika ten proces i ten sentyment, jeszcze wracając do tego sentymentu, że właśnie dlatego, że tam też były rzeczy dobre. Często ludzie, żeby uśmierzyć ból, na przykład straty czegoś lub kogoś, chcą myśleć tylko w złych kategoriach o danej sytuacji. Ale to potem właśnie wracają te sentymenty, bo, bo, bo nie było, nie ma sytuacji, która jest tylko zła. To są sytuacje, które są też dobre, tam są przyjemne wspomnienia, wspo- przyjemne sytuacje się wydarzały, fajne jakieś przygody się przeżywało razem, wspólnie, nawet z pracownikami w pracy, czy z przyjaciółmi i tak dalej, i tak dalej. Yy, Dlatego nawet czasami jest tak, że w momencie, kiedy dowiadujecie się czegoś na temat swoich, nie wiem, przyjaciół, coś, co jest dla Was obrazoburcze, to niekoniecznie zawsze będzie powód, żeby zerwać absolutnie relację, tylko to jest na pewno do, powód do przemyślenia danej relacji. Czy jeżeli ta, taka obecność tego typu treści jest, to że ta osoba jest w stanie zrobić coś Tobie albo komuś z Twojego otoczenia, nie jest szczera, prędzej czy później może nie być szczera wobec Ciebie, więc tutaj jest kwestia tego załatwienia tego tematu z tej perspektywy, że jeżeli wasi znajomi obgadują innych znajomych, to możemy mieć gwarancję, że na pewno obgadują nas też. Dlatego lepiej generalnie z takimi ludźmi ostrożnie, bo, bo jak to kiedyś ktoś mi powiedział, nie wiadomo, z czym do ludzi pójdzie ta osoba. W związku z tym to tylko taka, taka na marginesie informacja, ale odnośnie tego sentymentu, dlatego raczej skupiajmy się na tych dobrych rzeczach, które były, czy w pracy, czy w danym miejscu zamieszkania, czy w rodzinie, czy w jakimiś tam partnerami, partnerkami, czy w przyjaźniach. Skupmy się też na tym, pamiętajmy o tym, bo to poczucie wdzięczności dużo szybciej załatwia sprawę gdzieś tam zamknięcia tej przeszłości, że jestem wdzięczna za to, co było. To tak trochę przypomina żałobę i taka klasyczna żałoba, w której, która polega na Na takim, na tym, że już ten ktoś drugiego człowieka po prostu nie ma z nami na przykład, ale właśnie ta żałoba daje możliwość, a przynajmniej powinna, bo już tutaj się nie da nic więcej powiedzieć, ona daje możliwość poczucia tej wdzięczności za obecność tego człowieka i wtedy ta ża- i tak się dobrze wspomina tego człowieka, raczej powinno się dobrze wspominać zmarłych. Więc y, y, każde zakończenie każdej sytuacji jest swego rodzaju żałobą, z tym, że ta sytuacja wciąż istnieje na tej planecie, czy ten człowiek, czy ci ludzie. Więc nie jest tak łatwo wzbudzić tą wdzięczność, a jednak należałoby, bo to właśnie powoduje odejście i taką wystrzelenie do przodu poprzez zrozumienie, bo tak długo jak czujemy emocje, takie ostre, mocne emocje, tak długo my nie rozumiemy sytuacji, w której byliśmy. Czyli jeżeli ktoś nas skrzywdził, a ponieważ ja nie uznaję czegoś takiego jak krzywda, tylko interpretacja indywidualna wydarzenia, które miało miejsce, yy, oczywiście, że są negatywne wydarzenia, oczywiście, że ludzie sobie robią krzywdę, to nie chodzi o to, tylko że właśnie podejście do tego, że ktoś mi zrobił krzywdę, więc ja jestem zablokowana na dany temat na całe życie, to jest właśnie ta trauma. A tutaj należałoby wprowadzić rozwiązanie. Ktoś ci zrobił krzywdę, spróbuj coś z tym zrobić dalej. Czyli wejść, wyjść, przepracować, czy może przekształcić tą treść, czy zrozumieć, skąd się wzięła, po prostu zrozumieć ten proces, zrozumieć tą całą sytuację. I im bardziej będziemy to rozumieć na, na głębokich poziomach, a już na pewno z czakry serca, to już wtedy i tutaj się pojawi wdzięczność, ale nie taka ezoteryczna wdzięczność, czy przebaczanie, tylko tu chodzi o po-, poczucie zrozumienia, dlaczego dana osoba wykonała daną rzecz w moją stronę. Zrozumienie, odpuszczenie. Ale tak naprawdę bardzo dużo tych, tego poczucia, takiego, które w nas siedzi, wynika nie tyle co z pretensji do innych, co niezrozumienia wartości kosmicznych, można tak powiedzieć. Czyli każdy ma prawo być jakiś, każdy ma prawo się zachowywać jakoś, tylko nie każdy mm, musi z tą drugą osobą, czy tam z ilomaś osobami funkcjonować w jednej przestrzeni. Tyle Wam powie-, po-, chciałam powiedzieć. Także jeżeli jesteście zainteresowani, co mam do powiedzenia o erze Wodnika, to dajcie znać w komentarzach. No i przypominam o webinarze dwudziestego siódmego listopada o dziewiętnastej na Zoomie. Na stronie będą szczegóły więcej podane, będziecie mogli się zapisać. No i cóż, i, i tyle. Tak, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, udanego jutrzejszego dnia i obserwujcie, analizujcie, co było, co jest, co będzie. Trzymajcie się, hej!